Dzisiaj o godzinie szesnastej rozpoczną się kwalifikacje właśnie na skoczni w Ruce. Miały się rozpocząć wczoraj, ale z powodu zbyt dużych wiatrów zostały przeniesione na dzisiejszy dzień. Dokładnie to samo treningi wszelakie. E, W przypadku kombinacji norweskiej tak się nie stało. Tak, zwycięzcą pierwszego konkursu był Franz Josef Rehrl na skoczni, a drugim Jarl Magnus Riiber. Tak, jeśli chodzi o tą skocznię, to punkt H S to sto czterdzieści dwa metry, K sto dwadzieścia. Jeśli chodzi o rekord, został on ustanowiony dwudziestego siódmego listopada dwa tysiące dwudziestego drugiego roku przez Halvora Egnera Graneruda, a rok i dzień później, czyli szesna-, dwudziestego szóstego listopada dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, e, po-, z-, z-, został ustanowiony najdłuższy skok przez kombinatora norweskiego, który wygrał właśnie jeden z tych konkursów, czyli Jarl Magnus Riiber. Tak, rekord wynosi sto pięćdziesiąt i pół, najdłuższy skok sto pięćdziesiąt trzy i pół. Tak, jeśli chodzi o drugą skocznię, czyli H S siedemdziesiąt i K sześćdziesiąt cztery, również